Każdy z nas może wesprzeć gorzowskie schronisko dla zwierząt. Co najważniejsze, nie musimy wychodzić z domu. Potrzebna jest tylko dobra wola i nasze chęci. A to wszystko zupełnie bez kosztów. Wystarczy wejść na stronę internetową Tesco i zagłosować za wsparciem naszego schroniska.
Jest organizowany przez firmę Tesco, przez supermarket Tesco i polega ten konkurs na tym, że trzeba wejść na stronę, na akcje i konkursy i tam oddać głos na schronisko, tutaj nasze, i zostanie link aktywacyjny przesłany na skrzynkę i trzeba potwierdzić i tak oddajemy głos na schronisko i schronisko może wygrać karmę i oprócz tego pieniądze też na karmę. I bardzo byśmy byli wdzięczni za każdy głos i apelujemy do mieszkańców Gorzowa o oddawanie jak największej liczby głosów.
Pomoc jest naprawdę potrzebna, tym bardziej, że przed nami ciężkie jesienno-zimowe miesiące.
Jest nam bardzo potrzebna taka pomoc, szczególnie teraz właśnie w okresie zimowym, jesiennym, kiedy psy, wiadomo, potrzebują więcej tej karmy, potrzebują też ciepła i to możemy w ten sposób jakoś im okazać tą pomoc. Jest to strona www.tesco.pl, tam trzeba wejść na zakładkę akcje i konkursy i tam już dalej wszystko będzie wypisane, jak dalej postępować.
W imieniu schroniska apelujemy do wszystkich mieszkańców. To nic nie kosztuje, a pomoże wszystkim bezdomnym czworonogom. Konkurs trwać będzie do 7 października.